Czy marzysz o podróży w czasie do świata rycerzy, zamków i niezwykłych krajobrazów? Zapraszam Cię na wyjątkową wyprawę po szlaku Orlich Gniazd, dokładnie na trasę pomiędzy dwoma najbardziej malowniczymi zamkami Jury Krakowsko-Częstochowskiej, Bobolicami i Mirowem. Startujemy z parkingu przy zamku w Bobolicach, odrestaurowanej warowni, która zachwyca swoją monumentalnością i legendami o ukrytych podziemiach. To stąd ruszamy w pieszą wędrówkę, która zaprowadzi nas wśród wapiennych ostańców, malowniczych lasów i bajkowych widoków, prosto pod ruiny zamku w Mirowie. Chwyć plecak i ruszaj z nami, przekonaj się, dlaczego ta krótka, ale niezwykle malownicza ścieżka pomiędzy Bobolicami a Mirowem to obowiązkowy punkt na mapie każdego miłośnika zamków i pieszych wędrówek po Polsce. Początek trasy to szeroka, wygodna ścieżka, która już od pierwszych metrów pozwala poczuć klimat Jury Krakowsko-Częstochowskiej. Spacer wśród zieleni daje wytchnienie, szczególnie w upalne dni. Po kilkunastu minutach spokojnego marszu docieramy do malowniczego prześwitu pomiędzy ostańcami skalnymi, Bramy Laseckich. To naturalna skalna brama i jest miejscem, gdzie warto zrobić sobie pamiątkowe zdjęcia. W tym miejscu warto na chwilę zatrzymać się, panorama okolicy zachwyca, a cisza sprzyja chwili refleksji i podziwianiu przyrody oraz niezwykłych krajobrazów.
Tuż za bramą Laseckich dochodzimy do wejścia do zamku. Zamek w Bobolicach powstał w połowie XIV wieku z rozkazu króla Kazimierza Wielkiego jako część strategicznego systemu obronnego Orlich Gniazd. Warownia usytuowana została na skalistym wzgórzu Wyżyny Krakowsko-Częstochowskiej, by bronić południowo-zachodnich rubieży Królestwa Polskiego przed najeźdźcami. Początkowo zamek był własnością królewską, a z czasem przeszedł w ręce znanych rodów. Przez wieki zamek wielokrotnie zmieniał właścicieli i był świadkiem burzliwych wydarzeń, w tym oblężeń, zakulisowych intryg oraz rabunków. W XVII wieku zamek został zniszczony podczas potopu szwedzkiego. Od tego czasu był użytkowany tylko w części i ostatecznie został opuszczony z końcem XVIII wieku, popadając następnie w całkowitą ruinę. Wchodzimy do środka zamku. W 1999 roku bracia Laseccy ostatecznie nabyli ruiny zamku od poprzedniego właściciela. W 2001 roku rozpoczęli odbudowę zamku. Proces odbudowy trwał łącznie 10 lat. Zamek otwarto 3 września 2011 roku, a następnie udostępniono go turystom. Dzięki odbudowie zamek zyskał nowe życie. Wnętrza urządzono stylowo, z wykorzystaniem mebli nawiązujących do dawnej świetności zamku. Znajdziemy tutaj zbroje, stare żyrandole, poroża i historyczne dekoracje. Odtworzono most zwodzony, wieżę bramną oraz tarasy widokowe, z których rozpościera się piękna panorama okolicy. Popatrzmy przez chwilę na odtworzone wnętrza zamku. Teraz jesteśmy w kuchni zamkowej. Komnata myśliwska.
Latryna, komnata rycerska, kaplica. Widok na ścieżkę prowadzącą do zamku Mirów z tarasu widokowego. Wychodzimy na dziedziniec zamku. Odrestaurowane wnętrza zamku zachęcają do odkrywania jego dawnych tajemnic. Dzięki odbudowie warownia znów stała się dumą regionu. Odbudowa spotkała się z uznaniem, ale także z krytyką ze strony purystów historycznych, którzy podkreślali, że częściowo oparta jest na wyobrażeniach rekonstruktorów. Mimo to efekt zachwyca monumentalnością i wysokim poziomem detali.
Wyruszamy spod murów zamku w Bobolicach w kierunku zamku Mirów. Odnajdujemy ścieżkę w jego kierunku, którą widzieliśmy z wieży. Ścieżka prowadzi wśród wapiennych ostańców i gęsty las. Już po kilku minutach mijamy pierwsze formacje skalne. To charakterystyczne elementy tego regionu, który nadaje krajobrazowi niepowtarzalny urok. Ścieżka jest łagodna i dostępna także dla rodzin z dziećmi. Po krótkim spacerze dochodzimy do charakterystycznej tablicy. Przy niej zmieniamy kierunek spaceru w dół obok mirowskich skał. Po chwili dochodzimy do takiego oto miejsca. W tych skałach są dwie jaskinie, Sucha i Końska. Jaskinia Sucha jest niebezpieczna do zwiedzania i ją ominiemy, a jaskinia Końska jest bezpieczna i widoczna już z daleka. Wchodzimy do jaskini Końskiej. To niewielka, ale niezwykle ciekawa jaskinia krasowa. Można tu zobaczyć ciekawe nacieki. Powietrze jest w niej nieco chłodniejsze niż na zewnątrz. Opuszczając okolice jaskini Końskiej, wracamy na szlak prowadzący prosto w kierunku zamku Mirów. Trasa wiedzie łagodnym wzniesieniem i z każdym krokiem zbliżamy się do kolejnych fantazyjnych skałek, które są charakterystyczne dla tutejszego krajobrazu.
Pierwszy widok na zamek Mirów. Zbliżając się do zamku w Mirowie, natychmiast uderza monumentalność tej średniowiecznej warowni. Wyniosłe, wapienne mury, które od wieków królują nad okolicą, wyznaczają formę zamku wzniesionego w połowie XIV wieku z inicjatywy króla Kazimierza Wielkiego. Tak, to ten sam król, który kazał zbudować zamek w Bobolicach, który oglądaliśmy przed chwilą. Istnieją przypuszczenia, że już wcześniej, zanim wybudowano zamek murowany, istniała w tym miejscu warownia drewniano-ziemna. Monumentalna bryła zamku, mimo wieloletnich zniszczeń i działalności natury, wciąż opiera się upływowi czasu. Od niedawna jej dawny blask jest stopniowo przywracany dzięki pracom rekonstrukcyjnym. Spacerując wokół zamku, można dostrzec zróżnicowaną strukturę murów obronnych oraz elementy dawnej fosy otaczającej warownię i zabezpieczającej dostęp do wnętrza.
Po dojściu do głównego wejścia wchodzimy na zrekonstruowany dziedziniec zamkowy. Dziedziniec w Mirowie stanowi dziś centrum zwiedzania. Jest to miejsce, gdzie turyści mogą z bliska podziwiać kamieniarskie detale, wzmocnione mury oraz nowe elementy architektoniczne, które powstały w trakcie prowadzonych od kilku lat prac rewitalizacyjnych. Ostatnie lata to czas intensywnych prac nad odbudową zamku. Od 2016 roku stopniowo wzmacniane i odświeżane są mury, odgruzowywane wnętrza oraz rekonstruowane poszczególne komnaty i krużganki. Część prac już została wykonana, jednak wnętrza nie są jeszcze dostępne do zwiedzania. Prace konserwatorskie i rekonstrukcyjne przebiegają z poszanowaniem historii obiektu. Nie odtwarza się wszystkich nieudokumentowanych elementów, co ma podkreślić atmosferę zamku jako żywej ruiny. Opuszczamy dziedziniec zamku w Mirowie, by udać się w drogę powrotną do Bobolic wyjątkową trasą prowadzącą grzbietem wzgórza, tak zwaną Grzędą Mirowsko-Bobolicką. To właśnie tutaj, wysoko ponad poziomem jurajskich jaskiń, rozciąga się jedna z najbardziej malowniczych ścieżek całego szlaku Orlich Gniazd. Już po kilku minutach marszu przez skaliste podejścia otwierają się przed nami rozległe panoramy Jury Krakowsko-Częstochowskiej.
Górny szlak prowadzi wśród wapiennych ostańców i trawiastych polan. Ta część trasy jest wyjątkowo widokowa. Ścieżka wije się na wierzchołkach, co chwilę oferując nowe, zaskakujące perspektywy na jurajski krajobraz. Po drodze warto na chwilę przystanąć i wsłuchać się w ciszę tego miejsca. Wysoko nad dolinami słychać jedynie śpiew ptaków i szum wiatru między skałami. To idealny moment, by zrobić zdjęcia, odpocząć i nacieszyć się jurajską przyrodą. Nasza wędrówka dobiega końca. Z dwóch potężnych warowni, przez malownicze wzgórza i otwarte panoramy Jury, wracamy do Bobolic pełni wrażeń i zachwytu. Ta krótka, a zarazem niezwykle bogata w widoki i wrażenia trasa pozostawia w pamięci obrazy białych skał, średniowiecznych zamków i niepowtarzalnego klimatu krainy Orlich Gniazd. Pamiętaj o zasubskrybowaniu tego kanału, wciśnij łapkę w górę i napisz komentarz.